Hej, cześć, witajcie, z tej strony Setiks i dzisiaj będziemy sobie grali na nowej serii na moim innym koncie. Na koncie setikso, tym, tym moim głównym. I dzisiaj i będziemy wbijali jedenaście tysięcy dwieście. No ja trochę tego powbijałem, lepiej by było, jakbym tą stówę zostawił, ale wiecie, jak to jest, jak się ten... No. Jezu. Szkoda, że tu nie ma nawet osiemdziesiąt. Szkoda, że tu już nie ma tych lepszych do tej pani, bo ja bym chciał, bo ja, ja posiadam te skiny do niej. Mm. Ja do niej te skiny posiadam, ale ja nie mogę nią grać. Ba mam je z karnetu, ale nie mam koletki, więc no. Pewnie ją odblokuję dopiero w następnym karnecie. Wbijemy to sobie na kiełku. A żeby go nie szukać, to zrobimy tak. O, dobra. Kiełka zdobyłem i Gale'a, jak otwierałem te, jak otwierałem karnet, z czego nie nagrałem odcinka, bo no nieważne i sorry, że tak długo filmów nie było. Ogólnie jestem chory. Można, może to będzie słychać, nie wiem. Najpierw sobie bym tą Jessie, Jackie ubił. Nie Jessie, tylko Jackie. Bo Jackie nie lubię. No, lubię Jackie, ale nie lubię, jak z nią walczę. Bo jest mocna jeszcze w internet. Dobra. Jackie leży. Kiełek jest fajny, bo to się kilka razy też odbija. Na pewno nagram odcinka. No, jakby mi się chciało, to bym pewnie nagrał odcinek jak tego, jak gram Larrym i Lorim przed premierą. Nie. Super. Milion. Milion obrażeń. Ale nie chcę, ale nie chcę go kupywać. I dobra, tik, hop, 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 hop. On jest, on jest martwy, on jest martwy. Albo ja jestem martwy. Dobra. Hop, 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 hop.
Hop, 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 hop. Dobra. Ała, i zginę chyba. Chyba zginę. O nie. Jest! Jezu! Co ja zrobiłem? Ja! I bambiczek wpadł do... I wysyłamy bambiczków do lobby oczywiście. Ja. Może coś fajnego na odcinku by wypadło. Nie. Okej, jeszcze dziesięć puszek. To wezmę teraz pana Gale, Gailito. Gailito Bambito. Dobra. Czy ja wybrałem Gale'a? Bo nie wiem. Tak, dobra. Jest git. Jak słyszycie, to jestem trochę chory i sorry, że... Bo ten odcinek miał być w piątek, ale no nie pykło. Hop, hop, dead. Jezu, mój internet umiera. Halo. Halo. Um, no. Więc tak. Um, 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 może się wybiją. Y, y, mm, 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 mm. No strzelaj! Jezu, ja mam lagi! Ja nic nie zrobię! Ja mam lagi! Ja mam lagi! Ej, jestem ciekaw, czy oni mi obrażenia mogą zadać. Ej, on mi może zadać obrażenia? Może. A ja mu nie mogę. Tak to bym wygrał na bank. Dobra, to mnie zabił. Dobra, i mamy to. No i będziemy tę tą serię prowadzili na różnych kontach, nie tylko na, na tym. Nie tylko na tym. <laughs> Dobra, no to adios. To odcinka nie mogę skończyć. Nie mogę odcinka skończyć, nie? Ej. Halo. Dobra, bye, bye, bye.